Sponsorem tego odcinka jest moja platforma martamałocha.pl, na której znajdziesz m.in. kursy, które otworzą przed Tobą zupełnie nowe, unikatowe możliwości. Kurs i zestaw do pracy metodą uwalniania kapsuł czasu. Narzędzie, które w łatwy i skokowy sposób pozwala dokonać uzdrawiania w obszarach życia, które oceniamy negatywnie. Cześć. Jeśli kiedykolwiek mieliście wrażenie, że życie brutalnie Was czegoś pozbawiło, że zabrano Wam ludzi, marzenia, poczucie bezpieczeństwa, bez ostrzeżenia i bez wyjaśnienia, to uczucie jest jak ciemna otchłań, w której pojawia się jedno pytanie: dlaczego? Ale oto, co musicie wiedzieć, nigdy nic nie zostaje naprawdę utracone. Chciał tego dowieść, niejako odkrywając prawo kompensacji, Ralph Waldo Emerson. Swoją koncepcję opisał w eseju Compensation już w 1841 roku. Emerson był filozofem, eseistą, poetą i wykładowcą, który odegrał dużą rolę w rozwoju transcendentalizmu, czyli ruchu filozoficznego podkreślającego indywidualizm człowieka, jego intuicję i duchowe połączenie z naturą. Emerson twierdził, że w naturze właśnie i w życiu istnieje uniwersalna równowaga, zgodnie z którą każda strata jest w jakiś sposób rekompensowana, a każda akcja ma swoją reakcję. Tak naprawdę to wszechświat nie zna pojęcia straty. Emerson mówił o czymś, co większość ludzi ignoruje. Każde działanie, każdy wybór, każda strata musi zostać w jakiś sposób wyrównana. To, co tracisz w jednej formie, wraca w innej. To, co wydaje się niesprawiedliwe, w rzeczywistości stanowi fragment większej układanki. To, czego nie możesz zobaczyć teraz, wkrótce stanie się oczywiste. Nie chodzi o to, że los mechanicznie wymierza sprawiedliwość. Chodzi o to, że energia nie znika, zmienia tylko postać. Wszyscy przywiązujemy się do ludzi, do zwierząt, do idei. W pewnym momencie wydaje się nam, że to, co posiadamy, jest jakby niezniszczalne, ale przychodzi czas, że coś znika, zostaje nam odebrane. Pojawia się rozpacz, smutek, głęboki żal. Ale być może ta strata została czymś skompensowana. Proszę cię, popatrz na swoje życie. Może rozpoznasz to prawo.
Jeśli rozpadła się relacja, może była przeszkodą w odkryciu prawdy o sobie. Jeśli straciliśmy pieniądze, może odkryliśmy, że prawdziwą wartość mają rzeczy niematerialne. Jeśli straciliśmy bezpieczeństwo, może nauczymy czerpać się poczucie bezpieczeństwa ze swojego wnętrza. Strata jest tylko przeobrażeniem. Coś odchodzi, bo coś ma nadejść. Czasem patrzymy na rzeczywistość i widzimy jedynie jej powierzchnię, wydarzenia, które wydają się przypadkowe, ludzkie historie, które wydają się niesprawiedliwe, wybory, które nie prowadzą tam, gdzie się spodziewaliśmy. Ale może właśnie w każdej tej drobnej zmianie, w każdej stracie i każdym spotkaniu działa precyzyjny, choć niewidzialny mechanizm równowagi. Niektóre filozoficzne szkoły sugerują, że każda chwila naszego istnienia jest idealnie zsynchronizowana. Ale tylko wtedy, gdy patrzymy na nią z perspektywy szerszej niż nasze indywidualne oczekiwania. Prawo kompensacji nie jest czymś, czym możemy manipulować. Nie możesz oszukać wszechświata. Nie możesz wymusić nagrody, jeżeli twoja intencja jest nieczysta. Jeśli działasz z chciwości, dostaniesz więcej, ale dostaniesz też konsekwencje tej chciwości. Jeżeli poświęcasz siebie, wszechświat to zauważy, ale zapyta cię, czy robisz to świadomie. Jeśli wierzysz, że życie działa przeciwko tobie, wszechświat będzie ci to pokazywał, aż zdecydujesz się zobaczyć prawdę. Wszystko się równoważy, ale często w formie, której się nie spodziewasz. Życie jest nieustającym strumieniem energii, myśli i działań. Czasem wydaje się, że sprawiedliwość jest ślepa, że nasze dobre intencje giną w chaosie świata, a życzliwość bywa niedoceniona. Ale natura nie działa w sposób liniowy. Każdy gest, każde słowo, każda decyzja tworzy fale, które wracają. Czasem w sposób, którego zupełnie się nie spodziewamy. Empatia, uczciwość, taka zwykła dobroć serca. Te wartości nie są tylko abstrakcyjnymi ideami. To siły, które kształtują rzeczywistość. Gdy je wybieramy, nawet jeśli nie widzimy natychmiastowego efektu, tworzymy przestrzeń, w której równowaga może się zamanifestować. Bycie dobrym nie oznacza naiwności. Oznacza świadomość, że wszystko działa według określonego, subtelnego prawa, prawa kompensacji. O tym właśnie teraz mówimy. Może nie dziś, może nie jutro, Ale nic, co zostało dane z czystego serca, nie zostaje utracone. Nie bójmy się strat. Są tylko przejściem do nowego etapu. Zaufajmy. Ten świat nie działa przeciwko nam, tylko dla naszej ewolucji. Otwórzmy oczy na subtelne znaki. Czasem nagroda przychodzi w formie, której od razu nie rozpoznajemy. I nie próbujmy się niczego kurczowo trzymać, bo trzymanie się rzeczy, które mają odejść, tylko sprawia, że opóźniamy swoją własną przemianę. Może życie nie jest o dążeniu, o walce, o konfrontacji z tym, co nie tak. Może życie jest o zrozumieniu, że wszystko już się dzieje i że nie musimy niczego wymuszać. Ponieważ wszystko jest w ruchu, każda część układanki pasuje, nic nie jest utracone. Ralph Waldo Emerson opisał coś bardzo oczywistego, taką oczywistą oczywistość, że rzeczywistość działa według zasady równowagi, nawet gdy wydaje się to niewidoczne. Dobrego dnia lub nocy. Każdy komentarz to okazja do nowej rozmowy i wymiany myśli. Zostaw swoje przemyślenia i nie zapomnij o subskrypcji. Będziesz na bieżąco z kolejnymi inspirującymi filmami.